We wtorek 24 czerwca odbyła się sesja Rady Gminy Płośnica. Wójt Michał Breski otrzymał na niej jednogłośne votum zaufania i równie jednogłośne absolutorium.
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały według przedstawionego projektu? Bardzo proszę o oddanie głosu na terminalu i podniesieniu ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy Płośnica podjęła uchwałę w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi Gminy Płośnica z tytułu wykonania budżetu Gminy Płośnica za rok 2024 jednogłośnie, to jest 15 głosami za. Podjęta uchwała otrzymuje numer 18/110/25 i wraz z projektem uchwały stanowi załącznik do protokołu z dzisiejszej sesji. Może krótko ja powiem. Panie wójcie, gratuluję bardzo. Powiem tak, rok był trudny, bo to był rok wyborczy i no wiadomo, zmiany następowały we wszystkich, ale wyszło jak wyszło, moim zdaniem dobrze wyszło. Pani skarbnik to potwierdziła. Jeszcze raz gratuluję, panie wójcie, uzyskania absolutorium. No zaraz.
Dziękuję bardzo za podjęcie jednogłośnej tutaj uchwały <clears throat> w sprawie absolutorium. Jest mi niezmiernie miło, szanowni radni, szanowni sołtysi, pracownicy urzędu, dyrektorzy wszystkich naszych podległych jednostek. Chciałbym podziękować przede wszystkim za ten rok pracy, bo ten rok był bardzo ciężki, bo to był mój pierwszy, taki można powiedzieć, rok pracy. Już nie, nawet tutaj do jednego pana dyrektora mówiłem, że zderzyłem się ze ścianą pewnego dnia, ale te ściany kruszymy jako tako, dajemy radę. Dzięki tutaj bardzo tej pracy ciężkiej pani skarbnik przede wszystkim, bo to te finanse tutaj pani skarbnik trzyma. To jest bardzo niełatwa sprawa, ale wynik finansowy, jak widzicie państwo, mam bardzo dobry, aby nie zapeszać, aby tak dalej.
Jak podkreśla wójt, jednogłośne absolutorium i votum zaufania to nie zasługa jednej osoby, ale całego sprawnie działającego urzędu oraz jednostek podległych.